Pewnej nocy bardzo się nudziłem, a jak wiemy, złe rzeczy zdarzają się, gdy nic nie trzyma nas z dala od kłopotów. Znalazłem się w jakiejś króliczej norze, przeglądając stare lub interesujące strony internetowe. Wydaje mi się, że widziałem stronę Space Jam, która wciąż działała jako mała internetowa kapsuła czasu. Zobaczyłem, że była to trochę podróż w głąb wspomnień. Klikając przypadkowe linki, znalazłem stronę twierdzącą, że jest stroną randkową dla potworów. Widziałem ją tylko przez sekundę, a potem cała strona zniknęła, zanim zdążyłem się jej dobrze przyjrzeć. Po przeszukaniu informacji na jej temat przeczytałem, że można uzyskać do niej dostęp tylko o północy. Jeśli klikniesz w link o dwunastej zero jeden, możesz rzucić na niego okiem, ale potem zniknie, zanim będziesz mógł wypełnić profil randkowy. Myślałem, że to naprawdę urocza mała sztuczka. Nie było mowy, żeby było to prawdziwe. Portal randkowy dla potworów brzmiał jak coś, co czytałaby moja młodsza siostra. Chciałbym jednak zobaczyć, jak wyglądała ta strona. Gdy tylko się uruchomiła, zobaczyłem gruby kursor myszy i blokowate paski boczne, które przypomniały mi, jak wyglądał internet w latach dziewięćdziesiątych. Wciąż pamiętam dźwięk połączenia telefonicznego i moją nazwę użytkownika na Neopets. Następnej nocy odliczałem sekundy do północy. Odświeżyłem stronę sekundę po tym, jak zegar obrócił się na dwudziestą czwartą. Kiedy zobaczyłem, że strona ruszyła, ogarnęło mnie dziwne podniecenie. Cuchnęło wczesnym internetem i bardzo mi się to podobało. Strona nie lagowała i nie miała żadnych okropnych wyborów projektowych, które uniemożliwiałyby czytanie tekstu lub znajdowanie linków, jak w przypadku prawdziwych, starych stron internetowych. Nie planowałem wypełniać profilu randkowego. Chciałem się tylko rozejrzeć. Miałem odliczone trzynaście minut i niewiele więcej do oglądania. Strona główna wyświetlała kilka profili randkowych potworów wraz z ziarnistymi zdjęciami, które utrudniały zobaczenie ich cech. Wszystkie były zarezerwowane. Kiedy odświeżyłem stronę, kilka profili zmieniło się i co najmniej dwa były dostępne. Kiedy na nie kliknąłem, zostały zarezerwowane w ciągu sekundy.
Czy inni ludzie korzystali z tej strony? A może był to tylko skrypt działający w tle? Czy był to tylko zabawny żart, czy też jakiegoś rodzaju kod dla ludzi, którzy faktycznie zatrudniają seks pracowników, ale w taki dyskretny sposób? Myślałem, że nigdy nie poznam odpowiedzi. Inną opcją było utworzenie profilu randkowego zamiast próby zarezerwowania określonego potwora. Podczas zakładania konta strona zadawała bardzo podstawowe pytania i na szczęście nie było tam miejsca na podawanie karty kredytowej. Dla żartu wypełniłem fałszywy profil i użyłem mojego adresu e-mail, który stworzyłem tylko do takich rzeczy. Mój czas się skończył i strona przestała działać. Przynajmniej dobrze się bawiłem. Chciałem zrobić zrzut ekranu, ale kiedy to robiłem, obraz był czarny. Nie wydawało mi się to dziwne, ale czułem się trochę rozczarowany, że nie mam żadnego dowodu na istnienie tej dziwnej strony. Nie miałem dowodu do momentu, gdy mój telefon komórkowy zadzwonił, pokazując, że mam es em es a. Przeczytałem wiadomość ze zgrozą w sercu. To nie mogła być prawda. Wiadomość pochodziła z nieznanego numeru i informowała o randce umówionej na dziesiątą po południu w przyszły piątek wraz ze zdjęciem Google Street View pobliskiego skrzyżowania. Próbowałem wymyślić sposób, w jaki ta żartobliwa strona zdobyła mój numer telefonu. Miałem telefon w planie rodzinnym, więc mój numer nie był nawet pod moim nazwiskiem, jeśli w jakiś sposób strona zdobyła moje imię i nazwisko. Włamali się do mojego komputera? Czy kliknąłem jakiś zły link? Mój antywirus zwykle tak dobrze dawał radę. Może powinienem przestać być tani i zapłacić za V P N. Dla bezpieczeństwa usunąłem wiadomości i zablokowałem numer. Następnie przeprowadziłem gruntowną zmianę haseł i kilka skanowań antywirusem, które nie przyniosły żadnych rezultatów. Miałem na oku mój bank oraz e-maile, aby sprawdzić, czy ktoś próbuje dostać się na moje konta, ale nic nie wydarzyło się w ciągu kilku najbliższych dni. Nauczyłem się jednak, że nie warto klikać przypadkowe linki i wchodzić na podejrzane strony. Przez resztę tygodnia unikałem tego skrzyżowania. Musiałem wracać z pracy dłuższą drogą, ale nie chciałem być w pobliżu tego miejsca. Martwiłem się, skąd wzięli mój adres. Czy namierzyli mój adres, czy tylko ogólną lokalizację i wysłali es em es a, aby mnie wystraszyć.
Tak naprawdę nic nie mogłem z tym zrobić, poza zamknięciem drzwi na klucz i wypatrywaniem dziwnych rzeczy. Gliny wyśmiałyby mnie, gdybym im o tym powiedział. W pełni zaplanowałem mój piątek. Chciałem zostać w domu. Najlepiej nie wychodzić nawet na zewnątrz na wypadek, gdyby to nie był żart kogoś z kiepskim poczuciem humoru. Ale niestety, mój przyjaciel zadzwonił do mnie z prośbą o przyniesienie mu jedzenia z restauracji. Wszystko było w zasięgu spaceru, a mój kumpel był chory jak diabli. Nie chciał płacić dziesięciu dolarów plus napiwek za dostarczenie mu jedzenia do domu. Odłożyłem więc na bok strach i wyświadczyłem mu przysługę. Przyniosłem mu tę cholerną zupę brokułową. W przeszłości zrobił dla mnie wiele rzeczy, więc po prostu musiałem mu pomóc. W drodze powrotnej trzymałem ręce w kieszeniach i rozglądałem się, spodziewając się, że ktoś będzie mnie śledził. Był piątkowy wieczór i prawie dziesiąta. Słońce już dawno zaszło, a ulica była pusta i nie było na niej innych ludzi. Ponownie wybrałem dłuższą drogę, wciąż odmawiając zbliżania się do skrzyżowania. Puls podnosił mi się za każdym razem, gdy słyszałem jakiś dźwięk. Zostały tylko dwie przecznice do domu i wreszcie nieco się rozluźniłem. Czułem się głupio, pozwalając, by to miejsce tak bardzo mnie dotknęło. Z tyłu usłyszałem trzepoczące na wietrze papiery. Nie było w tym nic dziwnego, więc nie odwracałem się, aby spojrzeć. Gdybym to zrobił, ten ktoś miałby przewagę. Panie Stevens? Głos dobiegł z tyłu zza moich pleców, a ja zatrzymałem się w miejscu. Głos brzmiał jak cienki papier i trudno było go usłyszeć wśród innych szeleszczących dźwięków. Zdałem sobie sprawę, że papiery nie mogły trzepotać na wietrze, ponieważ nie było wiatru. Powoli odwróciłem tylko głowę, próbując dostrzec źródło głosu, który wołał moje imię. Ulica była zastawiona latarniami. Z pomiędzy dwóch słupów wyłonił się z ciemności jakiś kształt i stanął w tym samym świetle, w którym ja stałem. To coś miało co najmniej dziesięć stóp wysokości i długości. Ciało było w ciągłym ruchu i wykonane z różnych wielkości kawałków ciemnego, poplamionego papieru.
Nie widziałem na nim żadnych rąk ani nóg, zamiast tego zdawało się unosić kilka centymetrów nad ziemią. Skierowałem mój wzrok w górę, by spojrzeć na twarz tego czegoś. Z czoła zwisał duży zwój przymocowany do masywnego, skręconego złotego rogu. Na papierze pokrywającym większą część twarzy widniał dziwny złoty napis. Za papierem zobaczyłem parę zapadniętych, ciemnych oczu i usta, które sięgały do końca twarzy. Włosy również składały się z tych dziwnych papierów spływających na zewnątrz. Były pokryte tym samym złotym pismem. Nawiązaliśmy kontakt wzrokowy i pojawił się uśmiech, który ukazywał niezliczone iglaste zęby. Ta, nie ma opcji. Mam dość. Nie miałem zamiaru zajmować się tym, czymkolwiek to było. Pobiegłem w dół bloku, nogi paliły mnie w ciągu kilku sekund. Żałowałem, że nie jestem w formie. To coś podążało za mną i z łatwością dotrzymywało mi kroku. Niezliczone papiery szeleściły przy każdym ruchu, a to cholerstwo zaczęło się śmiać, sprawiając, że moje serce prawie się zatrzymało. Śmiech narastał, przyprawiając mnie o zawrót głowy. Dźwięk odbijał się echem od pustej drogi i brzmiał tak wyraźnie, prawie jakby ktoś klikał okularami. Mój wzrok rozmył się i odkryłem, że biegłem w złą stronę. Powinienem był skręcić w lewo, by dotrzeć do domu, ale skręciłem w prawo, w stronę parku. Kiedy przebrnąłem przez mgłę mózgową, nie miałem szansy już się poprawić. Gdybym zawrócił, wpadłbym prosto na gnijącego stwora. Nie mogłem już dłużej biec. Moja twarz ociekała potem i była czerwona z wysiłku. Schowałem się między drzewami w bardzo małym parku, dziękując, że moje miasto w ogóle taki posiada. Uderzyłem w drzewo, dysząc i nasłuchując potwora. Śmiech ucichł i nie słyszałem już szelestu papieru. Czy ja zwariowałem? Niemożliwe, że to coś było prawdziwe. Potrząsnąłem głową, próbując wymyślić, co powinienem zrobić. Wyciągnąłem telefon, aby zadzwonić po pomoc. Nawet jeśli nie było to prawdziwe, potrzebowałem kogoś, kto przyjdzie tutaj i zabierze mnie do szpitala, aby zbadali mój mózg. Stałem spocony, a strach ziębił moje ciało. Mój telefon nie chciał się włączyć. Przytrzymywałem wszystkie boczne przyciski, zmuszając telefon do ponownego uruchomienia. Włączył się ponownie, ale na ekranie pojawił się świecący złoty symbol, a nie zdjęcie mojej młodszej siostry jako ekran blokady.
To po prostu nie mogło się dziać. Musiałem znaleźć osobę, prawdziwą osobę, która będzie w stanie mi pomóc. Spojrzałem w górę przez ciemne drzewa i zobaczyłem liście, które wyglądały nieco dziwnie. W jednej chwili złote napisy zamigotały, ukazując zarys potwora owiniętego wokół drzewa, wpatrującego się w moją stronę. Wydałem z siebie krzyk, który w każdej innej sytuacji byłby żenujący. Zaślepiony strachem wpadłem prosto na drzewo, rozbijając sobie nos i powodując krwawienie. Pobiegłem jeszcze raz, z pustym umysłem. Nie myślałem o niczym innym, jak tylko o tym, żeby się wydostać. Wybiegłem z pomiędzy drzew. W oddali widać było sprzęt do zabawy, ale nikogo nie było w zasięgu wzroku. Rozważałem też próbę ukrycia się na plastikowej zjeżdżalni lub wewnątrz zużytego plastikowego dinozaura, który widział już lepsze dni. Moje stopy odmówiły posłuszeństwa, gdy próbowałem wbiec na górę i upadłem. Papiery były od razu na mnie. Przewróciłem się na plecy, spoglądając w górę na stwora i bezpośrednio na twarz znajdującą się kilka centymetrów od mojej. Oczy błyszczały w pokręconej radości z mojego strachu. Myliłem się co do tego, że to coś nie ma kończyn. Spod papierów wysunęły się ręce, które chwyciły moje. Lodowata skóra sprawiła, że całe moje ciało zaczęło się czołgać. Kopałem nogami, a kolejne ramiona wystrzeliły. Wkrótce potem byłem przygwożdżony do twardej ziemi zbyt wieloma rękami, by je zliczyć. Stwór wydał z siebie kolejny dźwięczny śmiech, który sprawił, że prawie zemdlałem. Cofnąłem się, gdy stwór wysunął język i przejechał nim po mojej twarzy, smakując krew z mojego nosa. Zwykle nie całuję się na pierwszej randce, ale jesteś cennym skarbem. Potwór przemówił szepczącym głosem, który sprawił, że moje ciało zadrżało. Randka? Wykrztusiłem, a mój umysł poruszał się bardzo powoli. Czy ten cholerny portal randkowy jest prawdziwy? Nie miałem szansy naprawdę się nad tym zastanowić. Twarz znalazła się tuż nad moją, a ciało było zimniejsze niż cokolwiek innego, co kiedykolwiek czułem. Sam chłód zranił moją skórę. Sekunda minęła i ból stał się znośny, a lodowate uczucie zaczęło zanikać. Dłonie zacisnęły się mocniej, a w niektórych miejscach powodowały nawet siniaki.
Kiedy potwór się odsunął, zachłysnąłem się powietrzem, nie mogąc zrobić nic więcej. Spojrzałem w górę i nie spodobało mi się spojrzenie tego potwora. Wyglądało na wygłodzone. Szerokie usta wykrzywione w nierównym uśmiechu, ślina kapała z kącików jego ust. Długi język wysunął się i zlizał ją, ale była to przegrana bitwa o utrzymanie twarzy w czystości. Zacząłem się martwić, że to coś ma dla mnie inny pomysł niż wyrwanie mi organów jako przekąsek. Jesteś takim kochanym stworzeniem. Nie mogę się powstrzymać. Mam nadzieję, że wybaczysz mi moją naturę. Potwór przemówił, a jego ton brzmiał równie głodnie, jak wyglądał. Znowu walczyłem z tymi rękoma, wiedząc, że się nie uwolnię. Ku mojemu przerażeniu papiery rozłożyły się i wszystkie opadły, owijając się wokół mojego ciała i zaciemniając mój wzrok. Założyłem, że to kolejny sposób, w jaki ten potwór może mnie zjeść i byłem dźwięczny, że było to dość bezbolesne. Obudziłem się, znajdując się w moim łóżku cały i zdrowy. Cóż, nie do końca. Moje ciało miało siniaki w kształcie dłoni wszędzie tam, gdzie chwytał mnie potwór. Rozejrzałem się dookoła oszołomiony poprzednimi wydarzeniami. Było wcześnie rano, a ja miałem na sobie to samo, co poprzedniej nocy. Nawet buty wciąż miałem na sobie. Usłyszałem ruch patelni dochodzący z mojej małej kuchni i poczułem zapach przygotowywanego jedzenia. Powoli zacząłem wychodzić z pokoju, trzymając trofeum do kręgli jako broń. Naprawdę nie miałem nic innego i pomyślałem, że ciężka podstawa może wyrządzić jakieś szkody. Nie udało mi się przeskoczyć tego czegoś w mojej kuchni. Osoba odwróciła się od miejsca, w którym stała przy kuchence i uśmiechnęła się tak szeroko i oślepiająco, że moja głowa przestała działać. Był wysoki i miał androgeniczne ciało. Miał na sobie moje ubrania, które nie pasowały na jego sylwetkę. Nigdy nie widziałem kogoś o tak pięknym odcieniu ciemnej skóry. Każda cecha była idealna, aż do równomiernie ułożonych długich dreadów. Zrobiłem ci śniadanie, ale nie mogę zostać długo. Musisz kupić więcej jedzenia. Nie ma go tu zbyt wiele. Potrzebujesz pieniędzy? Poczekaj. Mój umysł wciąż był w szoku, przez co nie byłem w stanie odpowiedzieć. Patrzyłem, jak nieznajomy kładzie jajecznicę na talerzu i układa ją na ladę. Nie miałem stolika i po prostu jadłem na biurku przy komputerze. Kiedy osoba zatrzymała się przede mną, byłem tak oczarowany jej złotymi oczami, że nawet nie zauważyłem, że zabrała mi moją broń i włożyła coś do ręki.
Potrząsnąłem głową i spojrzałem w dół, aby zobaczyć mały stos błyszczących złotych kulek w mojej dłoni. Nie, to nie były kulki, które rozpoznawałem, ale kształty, które chciałem wyrzucić. Były to ludzkie zęby o różnych rozmiarach. Potrafię zmieniać rzeczy w złoto. Te tylko zajmowały miejsce, więc uczyniłem je użytecznymi. Kup sobie coś ładnego i nie spóźnij się na naszą randkę w przyszły piątek. Chociaż nie mam nic przeciwko gonieniu cię, to była najlepsza zabawa od dłuższego czasu. Nie mogłem znaleźć mojego głosu. Miałem milion pytań. Pierwszym z nich było to, dlaczego mają tylko ludzkie zęby. Mając tak wiele pytań, nie mogłem wybrać jednego, które mógłbym wypowiedzieć. Ta osoba nie wyglądała jak potwór z poprzedniej nocy. W ogóle nie wyglądała jak potwór. Kiedy złożył szybki pocałunek na moim policzku, a ja znowu poczułem zimno, wiedziałem, kim jest ta istota. Ja... Co? R- randka w ten piątek? Wykrztusiłem oszołomiony. Och, to jest za dużo. Trzy kolejne szybkie pocałunki zostały złożone na moje policzka i gdyby to był ktokolwiek inny, byłoby to bardzo urocze. Potwór odsunął się, a następnie szybko skierował się w stronę drzwi, twarz błyszczała mu uśmiechem. Zwykle szybko zjadam moich partnerów, ale zatrzymam cię trochę. Będziemy się świetnie bawić, dopóki nie będę mógł się powstrzymać. Nie będąc w stanie ich powstrzymać, potwór wyszedł przez frontowe drzwi, machając ręką. Sekundę po tym, jak zerknął przez nie głową, by dodać jeszcze jedną rzecz. Nazywam się Gilda. A potem znowu zniknął, zostawiając mnie stojącego na środku kuchni z garścią złotych ludzkich zębów i pierwszym śniadaniem, które ktoś dla mnie przygotował, odkąd byłem dzieckiem. Najpierw odłożyłem zęby i z pewnym problemem zjadłem jajka. Żołądek mi się skręcał. W jakiś sposób wpakowałem się w ogromny bałagan. Będę musiał widywać tego koszmarnego potwora na randkach, dopóki nie zdecyduje się mnie zjeść. O moim życiu będzie teraz decydował ktoś inny. Szybko wysłałem siostrze wiadomość, że ją kocham, na wypadek, gdyby Gil wrócił na brunch. Była zdezorientowana przypadkową wiadomością, ale uznałem, że już dawno powinienem do niej napisać.
Jedynym plusem tego całego koszmaru, w którym się znalazłem, było to, że Gil wyglądał uroczo w przebraniu człowieka. Przypuszczam też, że nie musiałem martwić się o pieniądze, ale nie chciałem prosić Gila o złoto, obawiając się, co mogę otrzymać w następnej kolejności. Mój nowy związek zaczął się od setek czerwonych flag, z którymi nie mogłem nic zrobić. Proszę, zrób mi przysługę, jeśli natkniesz się na portal randkowy z potworami, nie żartuj sobie. Żałuję, że kiedykolwiek popełniłem ten błąd. Po prostu nie klikaj przypadkowych linków online. Nigdy tak naprawdę nie wiesz, dokąd może cię to doprowadzić i jaki straszny wpływ może to mieć na twoje życie. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.